Witajcie moi drodzy, przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z serii Wytrenować YouTube. Na wstępie chcę podziękować za liczne komentarze wsparcia i zrozumienia dla tej serii. Cieszę się, że są tutaj osoby, które rozumieją mój przekaz. A dla osób nowych lub tych, które wciąż hejtują to, co robię, chcę przypomnieć, że filmy te nie mają na celu obrażenia tych trenerek, czy nie jest to spowodowane jakąś moją zawiścią dla ich fejmu. To jest lekcja dla Was, żebyście uczyli się na czyichś błędach. Często na moich zajęciach grupowych robię dokładnie to samo. Kiedy ja tłumaczę podany błąd, nie dociera on tak dobrze do wyobraźni osoby, niż kiedy pokaże się go na kimś, więc kiedy trwają zajęcia i widzę, że ktoś powiela ten błąd, który przed chwilą oczywiście tłumaczyłam, zatrzymuję całą grupę, palcem pokazuję na tą osobę, spójrzcie, co ona robi źle. Ktoś mówi, co robi źle, ja się pytam, w jaki sposób to poprawić i ktoś z grupy mówi, w jaki sposób powinna to poprawić. Cała grupa się uczy, wszyscy biorą czynny udział w tym, w jaki sposób poprawiać swoje błędy. I teraz po prostu widzę, że czasami jak zaczynam patrzeć, jak ktoś zauważa, że patrzę się na niego podczas danego ćwiczenia, ten proces myślowy zaczyna się powielać i on po prostu zaczyna poprawiać swoje błędy, bo myśli, patrzy się na mnie, pewnie robię coś źle, okej, co robię źle? I łapie się na tym, że robi coś źle i to poprawia. I właśnie o to chodzi. Wy macie po prostu zobaczyć na kimś, że to się rzeczywiście dzieje, że takie błędy rzeczywiście się dzieją i starać się je poprawiać. A dla bardziej ciekawych to, co robię, nosi nazwę komentary i wygooglajcie sobie, co to jest. Czyli w skrócie, ja będę robić to, co robię i albo będziesz tutaj korzystał z tej darmowej wiedzy dla Twojego zdrowia, albo po prostu wyłącz ten film, zanim znowu Cię zdenerwuję. Znów dla Waszego zdrowia, sprawności do końca życia i dla Waszego dobra przejrzałam kilka wysłanych przez Was filmów, żeby znaleźć takie najczęściej powielane błędy w treningu brzucha. Problem tego wszystkiego polega na tym, że do internetu możecie wsadzić dosłownie wszystko.
I came in like a wrecking ball.
N N N N N N.
I potem dajmy na to taka Agnieszka siada sobie przed komputerem, wpisuje w wyszukiwarkę trening brzucha albo trening na sześciopak. I co znajduje? Mnóstwo różnych filmów do wyboru. I co teraz? Przegląda sobie każdy po kolei, sprawdza, czy muzyka fajna, czy instruktorka ładna, czy nie ma denerwującego głosu i w sumie czy pasują jakiekolwiek ćwiczenia. Bez głębszego zastanowienia wybiera któryś z tych filmów, trenuje. Jeżeli jej się spodoba, no to będzie do tego filmu regularnie wracać. Ale jeżeli na tym filmie jest mnóstwo błędów technicznych, taka Agnieszka nie wie o tym i przez swoją niewiedzę będzie te błędy cały czas powielać, a to jest po prostu prosta droga do kontuzji. Dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o tych najczęściej powielanych błędach w treningu brzucha, żebyście nie odczuwali bólu szyi, bólu karku czy bólu kręgosłupa po wykonaniu takiego treningu. Pierwszym błędem, który może powodować u Was odczuwanie bólu w dolnej części kręgosłupa, jest właśnie odrywanie odcinka lędźwiowego od maty podczas wykonywania brzuszków. Zacznę od tego, że odrywanie odcinka lędźwiowego od maty nie jest takim czystym błędem, jeżeli wykonywane jest pod kontrolą. Są ćwiczenia, w którym wykonywane jest bardzo duże wygięcie odcinka lędźwiowego, ale są to mocno zaawansowane ćwiczenia, na pewno nie przeznaczone dla osób początkujących, które według nomenklatury trenują mniej niż 2 lata. Więc jeżeli wiesz, że Twój brzuch jest ze stali, masz bardzo dużą kontrolę tych mięśni brzucha, wygięcie tego odcinka lędźwiowego nie powinno spowodować większych problemów, ale musi być to przy zachowaniu stałego napięcia tych mięśni brzucha. Bo właśnie większość tych błędów z odrywaniem odcinka lędźwiowego do maty nie jest spowodowane tylko niewiedzą, jeżeli chodzi o poprawną technikę ćwiczenia, ale po prostu za słabymi mięśniami i też za słabą ich kontrolą podczas wykonywania ćwiczenia.
Ok, wykonuję to ćwiczenie co Pamela. Mam nogi z tyłu i robię spięcie. I teraz chcę utrzymać nogi nad ziemią, ale niestety mój brzuch jest na to za słaby, więc odrywam tutaj odcinek lędźwiowy. Skraca mi się tutaj prostownik grzbietu i przez to zamiast pracować brzuchem, zaczynam pracować tutaj mięśniem biodrowo-lędźwiowym, który odpowiada mi za zgięcie w stawie biodrowym, czyli za to właśnie przyciągnięcie tutaj nóg. Zamiast wykorzystywać brzuch, wykorzystuję mięsień biodrowo-lędźwiowy. I właśnie te kompensacje powodują u Was odczuwanie właśnie bólu w odcinku lędźwiowym.
Wszelkie te wznosy nóg w leżeniu na plecach są bardzo często po prostu niemożliwe do poprawnego wykonania dla osób początkujących, czyli na przykład dla naszych takich Agnieszek.
Jak powinno to wyglądać? Zaczęłabym od tego, że ręce dałabym za głowę, żeby rozluźnić troszkę szyję. Do tego błędu jeszcze przejdziemy. I teraz, jeżeli opuszczanie prostych nóg jest dla mnie za trudne, no to logicznym jest, opuszczam nogi ugięte. Skracam ten ruch. Staram się, żeby głowa była całkowicie nieruchomo, bez tego ruchu tutaj. I pilnuję jak najbardziej przyklejonych pleców. I z czasem, jak zacznę się wzmacniać, mogę zacząć opuszczać nogi wyprostowane. Jeżeli nadal nawet z ugiętymi nogami jest za trudno, można to zrobić jednonóż. Szukajcie sobie zawsze wersji łatwiejszej i tej poprawnie wykonanej.
Za słaby brzuch kompensujemy również pracą mięśni zginaczy szyi, czy też mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego. I teraz zróbcie sobie mały test.
Czyli leżę na plecach, brzuszek rozluźniony. I teraz jedyne co robię, zginam tutaj głowę. Od razu leciutko napina mi się brzuch. Dlatego wszystkie te ruchy głową podczas wykonywania brzuszków Wam pomagają, bo one powodują już dodatkowe spięcie mięśni brzucha. Ktoś sobie pomyśli, nie no, jak to mi pomaga spiąć brzuch, to robię lepszy trening brzucha. No nie, chcemy pracować brzuchem, tu, tymi mięśniami.
Nie tymi. Nie chcemy obciążać już i tak zmęczonego karku i szyi po całym dniu schylania się do komputera, telefonu czy nad książkami w szkole. Chcemy wzmocnić mięśnie brzucha, więc to zostawmy w spokoju.
Jednak jak się domyślacie, nie jest to poprawne, więc zawsze podczas ćwiczeń szukajcie sobie takich pozycji, w których głowa jest w miarę rozluźniona, na przedłużeniu odcinka piersiowego. Leży sobie na przykład spokojnie z tyłu, na rękach, bez zadzierania, bez pracy tutaj głową. Ten błąd możecie zobaczyć na przykład właśnie u Matfit, która zanim wstanie, w zwolnionym tempie Wam to wstawiam, zgina szyję. I to jej po prostu pomaga. Ona tutaj musi zrobić pełny brzuszek jeszcze z dodatkowym obciążeniem, co jest po prostu ciężkie do wykonania. Więc tym zgięciem w odcinku szyjnym delikatnie sobie pomaga. Tutaj u Sami Clark widać, że ona też zamknięte łokcie, ciągnie głowę rękoma, zgina tą szyję znowu. I prosta droga do tego, żeby bolała Was szyja i bolał Was kark. Na koniec uwaga. Ja nie mówię, że wszystkie te trenerki są złe, że wszystkie ich treningi są złe. Ja obejrzałam i znalazłam pojedyncze, źle wykonane ćwiczenia, urywki z pełnych planów treningowych. Nie sposób jest mi obejrzeć wszystkie ich treningi i nie sposób jest obejrzeć wszystkie możliwe trenerki w internecie. Więc nie oczekujcie ode mnie, że teraz odpowiem Wam na wszystkie pytania, czy ona jest fajna, czy ona dobrze trenuje, a czy ona jest jednak zła. Teraz tych przedstawionych błędów poszukajcie u siebie. Nagrajcie się od boku, jak ćwiczycie. Obserwujcie, co robicie nie tak, szukajcie takiej techniki, która nie powoduje u Was bólu. Ale szukajcie też błędów u innych trenerek. Jak pokazałam Wam tylko i wyłącznie przykłady, urywki z internetu, ale myślę, że tych błędów u innych trenerek też możecie się doszukać, więc miejcie oczy otwarte na te błędy albo właśnie zamknięte, kiedy widzicie je i po prostu trenujcie teraz sami ze swoją zdobytą wiedzą.